I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Atomowej Pogody. Jesteśmy w wiosce, zatrzymaliśmy się tutaj na moment, żeby odpocząć. Właściwie tutaj chyba nic nie ma, ale nie zaszkodzi jeszcze sprawdzić. Tu przynajmniej nikt nas nie powinien zaatakować, chociaż bandyci i różnego rodzaju szubrawcy migrują. Lubią sobie migrować po bagnach, także nigdy nic nie wiadomo. Dobra, chyba coś nie wyszło. No dobra, i tak tu pewnie nic nie ma, przynajmniej nic nie wykryło. Dobra, odrobina jedzenia. Nie zaszkodzi, nie zaszkodzi. <clears throat> Pogoda się zrobiła straszna za oknem, nie wiem jak tam u was, ale tutaj naprawdę jest bardzo nieprzyjemnie. Ale miałem przy sobie michę ciepłej zupy. Krupniku, tak dokładnie. Był bardzo dobry. Okej. Więc posiliłem się nieco. I mam nadzieję, że to starczy na jakiś czas. Bo to już taka pora, że zaczyna się robić zimno i człowiek z lubością spożywa różnego rodzaju ciepłe, niekoniecznie wyskokowe, ale to też jakieś rzeczy. Dobra. Czemu ja łożę z bronią wyciągniętą? Tego nie wiem. Okej, tutaj chyba nic nie ma. Nie, zdecydowanie nie. Chyba że na górze... Może coś jeszcze na górze być, ale wątpię. No, jakieś skrzynki, których nie rozwalimy. Czyli nic, czyli generalnie nic. Dobra, co w tym odcinku? Przejdziemy się tutaj do kościoła. Boże, do kościoła. Do kościoła. Przejdziemy się do kościoła, przejdziemy się, o ile nam starczy czasu, przejdziemy się tutaj. Nie wiem, co to jest, to jest chyba jakaś kolejna osada. Właściwie hutor jakiś. I na końcu pójdziemy jeszcze do północno-wschodnie gospodarstwo. No. Odwiedzimy to miejsce, bo tutaj mają bazę renegaci. Chociaż nie, czekajcie, tutaj coś jeszcze jest. Ale nie, naszym głównym zadaniem jest dojście tutaj. A tu widzę, że nasi tam już dochodzą i chyba się piorą. Dobra, gdzie my jesteśmy? Tutaj. No to zejdzie nam trochę, zanim tam dojdziemy. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Mogliby poczekać, mogliśmy się jakoś przegrupować czy coś, ale widzę, że są w gorącej wodzie kompanii nasi, także niestety pewnie trochę ich pokiereszują. No ale cóż. Dobra, czekajcie, w którą stronę ja się muszę udać? Tam. Dobra, idziemy dobrze, tutaj jest ta wieża i tam gdzieś będzie kościół.
Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. Mamy strzelbę, mamy kałasznikowa z niedostatkiem amunicji. Dokładnie tak. I mamy jeszcze Vipera, który w ogóle nie ma amunicji. No i mamy jeszcze naszą broń przyboczną, z której też będziemy korzystać. Niestety arsenał trochę za słaby póki co, ale... Oho, coś się na nas czai. Dzień dobry. Przeżył. Dobra. Najwyraźniej miał mózg w tyłku. Dobra, ostrożnie tutaj, bo tutaj pewnie będą bandyci, chyba że nasi już zdążyli ich wytłuc po drodze. Bo to też całkiem możliwe. Na pewno tędy przechodzili nasi. Okej, no kogoś cały czas radar wykrywa, ale nie wiem dokładnie kogo. Okej, chyba czyste miejsce. No to możemy je przeszukać. Może jakieś niedobitki będą, ale nie, nie widzę nikogo. To już wszyscy zdążyli posprzątać. Czyli jeżeli coś nam się trafi, to będą pewnie jakieś ochłapy. Dobra, ostrożnie tutaj na wieży. Nie, no przecież nikogo nie ma. Nie mam się co tutaj czaić. Chociaż z drugiej strony ostrożności nigdy za wiele. Zawsze staram się tak grać, jakby ktoś miał tutaj być. Poczekajcie, że... Celownik? Czy mi się wydawało? Dobra, chyba coś mi się przewidziało. Albo faktycznie gdzieś tam był celownik. A jednak jest, dobra. Co możemy z nim zrobić? Zapewne możemy go sobie... Właśnie, teraz to sobie go możemy wsadzić wżyć głęboko. Nie, na niczym nie możemy go zamontować, ale nie szkodzi. Nie szkodzi, w sumie zawsze można go sprzedać albo zatrzymać. W sumie można zatrzymać tylko 0,2 kg waży, także jest luz. Okej, zobaczmy naszą pozycję. Tak, może określę godzinę. Jest 18:40, powoli zacznie się ściemniać, a tam mamy dojść. Okej, widzę już tam naszych, czyli pewnie nie będziemy mieli problemu z bandziorami. Najwyraźniej już zdobyli tą pozycję. Więc czyżby przyszło nam iść bezpośrednio do kwatery głównej? O, koledzy idą. Cześć. Tutaj już nic nie macie do szukania.
Koledzy, ale... <laughs> Okej. Puszczajcie mnie. Nie, nie zatrzymają się tutaj, idą dalej do kościoła, dobra. Przejdziemy się z nimi. A jakąś dziwną drogą idą. <clears throat> Dobra, pójdziemy za nimi, bo tam widzę jest jeszcze schowek jakiś, który moglibyśmy obadać. Dobra, coś tu się może właśnie czaić. Ale dziki nie są takie straszne. Dobra, gdzie to jest? Tutaj. O, jakiś stalker schował sobie drinki energetyczne, czyli nic ciekawego. Dobra, wracajmy do naszych. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Można się zgubić w tych szuwarach, prawdę mówiąc. To chyba dobrze. Dobra, gdzie oni? Gdzie oni? Tam. Gdzieś poszli. Fajne, to jest fajne, to mi się podoba akurat, że takie gęste są te szuwary. Można stracić poczucie kierunku. No i dobra, i nie będzie tutaj jednak żadnej wielkiej bitwy. Miałem trochę na to nadzieję, ale okej. Niech już tak będzie. Mamy stary radziecki cmentarz. W dodatku radioaktywny. Także trzeba go będzie... Co my tu mamy? Woda. Okej. Ciekawe, czy coś z tego grobu wyszło. Dobra, tu coś mamy. Okej. Chociaż wiecie co, z grobu to ja nie będę zabierał. Nie będę taką szują. Widzę, że taka solidna armia idzie właśnie w stronę tutaj. I to byłoby niegłupie pójść z nimi. Chyba że oni jeszcze zahaczą tutaj o spalone gospodarstwo, a dopiero potem gospodarstwo na północnym wschodzie. Szkoda, kurczę, chciałem tutaj trochę zabawić, ale dobra, pójdziemy na razie za nimi, może jeszcze później się rozejrzymy po tym kościółku. Chyba zgubiłem chłopaków. No właśnie, tutaj zwykle też obozowali bandyci. Okej, gdzie nasi poszli? W ogóle... Zobaczmy, zobaczmy. Tam idą. Czyli faktycznie chyba zgarniają chłopaków po drodze i będą ruszać na północno-wschodnie gospodarstwo. <clears throat> Co by w sumie nie było głupią taktyką.
Dobra, chłopaki, jesteście? Jesteście. No tak, my tutaj byliśmy w poprzednim odcinku. Mam nadzieję, że tutaj się nie zatrzymają i ruszą dalej. Tak jest, dobra. Bardzo dobrze. Nie, zdawało mi się, że coś tam widzę, a to światło od anomalii chyba.
Szykować się. Mam już dość tych wypadów.
Dobra, coś się dzieje.
Nie można nawet zjeść w spokoju.
Morale spadło w drużynie. Niestety, chłopaki, nie mamy dziewczyn, żeby wam morale podnieść. A sam jestem wystarczająco brzydki, żeby za dziewczyny nie robić. Czy ktoś w ogóle tutaj, nie wiem, dba o jakieś względy bezpieczeństwa? Chociaż nie, czekajcie, dobrze, dobrze. <clears throat> Nie trzymają się razem, idą trochę rozproszeni, to bardzo dobrze. O stary, jak ty chodzisz? No dobra, ty poszedłeś tam, to ja pójdę tutaj. Coś chyba zauważył. Tak jest, zmierzamy tam. Ale tam chyba też są nasi.
Zajęliśmy siedzibę renegatów. Teraz musimy tylko przejąć kontrolę nad ścieżkami na bagna.
No proszę. Dobra, ogarnijmy sytuację, co oni tam zrobili.
Nasi bracia wpadli w gówno. Zawleczcie tu tyłki i sprawdźcie.
Dobra, mamy teraz odeprzeć atak.
Już ruszamy.
Idziemy, idziemy, nie bójcie się.
Wypatrujcie wszelkiego ruchu. Wróg może być tuż, tuż.
Jak zapadnie noc, to będzie lipa, bo noce są tutaj ciemniejsze niż w cieniu Czarnobyla. Tak przynajmniej mi się wydaje, tak chyba pamiętam. <clears throat> Także póki co, póki wszystko widać, jest ok. O, no proszę, faktycznie byli tu nasi, załatwili sprawę.
Przyczaić się i czekać.
Okej, mamy poczekać. A jakąś pozycję by się tu przydało zająć. <clears throat> Ja myślę, że tutaj ogarniemy coś. Chociaż czekajcie, czekajcie.
Tu są, szykujcie się do akcji.
O! Szybko, zdumiewająco szybko przyszli. Miałem nadzieję, że jeszcze trochę czasu będziemy mieli na przygotowanie, ale nie. Dobra.
Dzięki za pomoc.
Już?
Wpadnij do bazy, jak będziesz miał chwilę. Odwdzięczymy się.
Naprawdę? Myślałem, że trochę dłużej to potrwa.
Nie ruszać się stąd.
Okej, czyżby następny atak się szykował?
Ledwo ich odparliśmy.
Dobra. Zobaczmy. Nie, nie ma następnych. To znaczy oni chyba będą cały czas wyruszali z tej bazy <clears throat> na północnym wschodzie. Cały czas jakieś tam drużyny będą na nas napadały tutaj. <clears throat> I chyba nie da się ich kompletnie wyprzeć z bagien.
Wiecie co, nie byłoby głupie, jakbyśmy teraz się uleczyli i poszukali może jakichś zapasów, ewentualnie spróbowali pohandlować. <clears throat> Może ktoś coś będzie miał dla nas.
Czego chcesz?
Chcę pohandlować. W ogóle czekajcie, ja chyba miałem jakieś zadanie. Mieliśmy chyba przynieść...
Czego potrzebujesz, Stalkerze?
Nie. Okej, nie. Aha, dobra, pamiętam już. Nie wzięliśmy zadania od gościa, który chciał, żebyśmy przynieśli mu Makarowa. Jakiegoś Makarowa. Dobra. Mhm. <clears throat> Czekajcie, mam chyba wrażenie, że grafika się nieco pogorszyła. Nie wiem czemu. No ale dobra, teraz nie będę grzebał w ustawieniach. Czy gdzieś jeszcze są trupy? Jaki bardzo ładny zachód słońca. Bardzo ładnie to wygląda. Bardzo przyjemnie. Tutaj chyba ktoś jest? Nie? Nie, okej, to coś mi się pomyliło. Jest już chyba po 18? Nie, nawet po 20, Boże. Okej. O, tego się nie da rozwalić. No dobra, wiecie co, chyba nie mamy co już więcej tutaj szukać, przynajmniej na razie. Tylko szkoda by było teraz ruszyć samemu tam na północno-wschodnie gospodarstwo. Chyba kogoś widziałem, czy mi się wydaje? Tak, są! No właśnie, bandyci mają tam przyczółek swój, dokładnie tak, renegaci. Czemu ja mylę renegatów z bandytami, to ja nie wiem. Zaraz tutaj przyjdą. Prawdopodobnie. Chyba że zrobią tam obóz. Oni tam zawsze robią obóz. Okej, dobra, przeszukam. O, chyba idą. Idą, idą. Dobra. Okej, długa strzelba. Dobra, zbieramy wszystko, zbieramy. I myślę, że to sprzedamy w końcu gdzieś. Gdzieś w bazie Czystego Nieba. Nie, chyba tutaj nie podejdą. Z jednej strony to dobrze. Dobra, sprawdźmy, co my takiego podnieśliśmy, w jakim to jest stanie. Kiepskim, generalnie kiepskim, nie najlepszym. Dobra, słuchajcie. Chyba wyruszymy tam do chłopaków, co? Co wy na to? No chyba, że... Kurczę, trochę, trochę, trochę. Ja wiem, mieliśmy... O, tutaj mamy kolejny. Dobra. Czyli mamy już cel, dobra.
Ruszymy na południe teraz i dojdziemy tutaj. Zahaczymy jeszcze o kościół, może zbierzemy grupę chłopaków. I wybierzemy się. Co to za miejsce w ogóle? Wy mi powiedzcie. Cholera, myszka szwankuje. Co my tu mamy? To jest przejście do kordonu i do agropromu. Dokładnie tak. Przejście, którym w przyszłości udamy się właśnie do kordonu. Aczkolwiek jest jeszcze drugie przejście. Tylko poniekąd, no nie jest to oszustwo, ale jest to wykorzystanie pewnych błędów gry w sumie. Więc no, można by powiedzieć, że to takie oszustwo. Dobra, idziemy do kościoła. Znowu powiedziałem do kościoła. Tak, brawo, brawo dla mnie. Dobra. Czekajcie, czekajcie, bo już się pogubiłem. Dobrze, dobrze idziemy. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Oczywiście są mody poprawiające grafikę i tak dalej, i tak dalej. Ktoś się czai, zapewne dzik. Dzień dobry, panie dziku. Są mody poprawiające grafikę, poprawiające niebo i tak dalej, i tak dalej. Ale prawdę mówiąc... O, w cykora się bawimy. Nie, stchórzył jednak, dobra. Prawdę mówiąc, lubię Stalkera takiego, jakim jest generalnie. Kiedyś pamiętam, że instalowałem różne mody. Już nawet nie pamiętam, jak się nazywał ten mod na <clears throat> poprawę warunków atmosferycznych, na poprawę tekstur i tak dalej, i tak dalej. Ale niestety, ponieważ nie wiem jak w Zewie Prypeci, ale akurat w czystym niebie nie bardzo to wyszło na zdrowie mojemu komputerowi i ktoś się złapał w anomalię. Zgadłem? Tak jest. No i ty, głupolu. Możemy tu poszukać jakiegoś artefaktu, aczkolwiek jest to dosyć niebezpieczne. Ale dobra, tym razem jesteśmy zaopatrzeni w jakieś leki popromienne, także nie powinno być źle, żeby tylko się nie dać złapać właśnie w ogień, bo będzie niedobrze. Okej, wiecie co? Nie, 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 nie. Skoro już tracimy wzrok, to niedobrze.
Dobra, to chyba trzeba mieć jednak zdecydowanie coś lepszego. No właśnie, widzicie, jak tu się ciemno zrobiło. To już słońce zaszło. I to jest niedobrze. To jest bardzo niedobrze, bo nic nie będziemy widzieli. Z drugiej strony może być ciekawie. Okej, dobra, kontynuujmy naszą podróż na południe. I jak tam dojdziemy, to już pewnie zakończę odcinek, bo tak by jakoś to wypadało. W sumie została chyba minuta albo dwie nagrania, także mam nadzieję, że przez ten czas dojdziemy do kościoła. Tu naprawdę nic nie widać. No dobra, uruchamiamy reflektor. Dobra, dojdziemy do ścieżki i ścieżką... Właśnie, jakiej ścieżki? Dobra, tu jest. I tą ścieżką dojdziemy do kościoła. Tam już zresztą chyba wieżę widać. A właściwie bramę. Tak, bo wieża jest tu. Dobra. No, to może być ciekawa wyprawa nocna w przyszłym odcinku. Ja tu jeszcze przeszukam sobie cmentarz. Myślę, że to może być też całkiem klimatyczne o tej porze. Dobra, dobra, moi mili, jesteśmy w kościele. Zobaczymy, czy ktoś z nami będzie chciał w ogóle podróżować i dalej. Czy pójdą z nami chłopaki, czy ktokolwiek w ogóle będzie chciał z nami iść. Dobra, zatem do zobaczenia w przyszłym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.